W związku z otwartym niedawno kinem w Łukowie zapytamy mieszkańców Łukowa, jak często odwiedzają instytucje kulturalne.
Raz na miesiąc, to tak minimum.
Prywatnie, ze szkołą?
Nie, raczej prywatnie.
Rzadko.
Tak.
Rzadko. A prywatnie czy w szkole?
Częściej w szkole.
No nie, raczej nie.
Zazwyczaj nie mam czasu.
Dokładnie. Albo nie ma okazji po prostu.
No czasami, ze dwa razy w miesiącu.
Często chodzicie do kina, teatru?
Częściej kino.
Nigdy.
A teatr może?
Do kina na pewno. Teatr. No, na wycieczkach szkolnych.
Nie, raczej nie.
Teatr to prawie co miesiąc.
Ale jutro idziemy do kina. Jutro.
No rzadko.
Dlaczego?
No jakoś...
Brak czasu.
Nie mam brak czasu. Nie, telewizor się pogląda.
Nie!
Chyba ze szkoły tylko, nie? Ze szkoły, ja ze szkoły.
Nie, ja bardzo często uczestniczę w takich sztukach kulturalnych, lubię się rozwijać, lubię pogłębiać swoją kulturę i poznawać jakieś, no nie wiem, wszystko co jest. W ogóle w Łukowie, tak już od razu powiem, odbędzie się Rokoteka, to zapraszam. Mówi się, że w Łukowie kultura umiera, a jednak my młodzi chcemy pokazać, że coś robimy i jednak zapraszamy was wszystkich. 22 lutego, godzina 19.
Żeby wiśnię zobaczyć, możecie przyjść.
Tak, ja będę grał troszeczkę.
Możecie rzucać stanikami, i bielizną.
majtkami Czym chcecie, a szczególnie jedzeniem, bo często jako my muzycy jesteśmy niedożywieni.
A często panie chodzą do kina, teatru?
No jeśli jest ku temu okazja, tak. Teraz może będzie częściej możliwość w Łukowie, na miejscu, także.
Czy zamierzają już panie tutaj do kina do Łukowa pójść?
Myśmy już były, ja już byłam na jednym seansie filmowym, także czekam teraz na następne ciekawe. Tylko nie dla dzieci, tylko dla dorosłych coś ciekawego.
To znaczy, nie wiem czy dawno, byłam 3 lata temu. Jeżeli chodzi o teatr, to najbardziej lubię w Warszawie Laboratorium Dramatu, no i oczywiście Montownię. No, są po prostu piękni. No, byłam też w kinie Ochota, oczywiście, bo tam grają, gra Montownia, tak, u Krystyny Jandy, jej córki. A jeżeli chodzi o filmy, to ostatnio byłam, kurczę, byłam tuż po Awatarze jeszcze na 3D, ale już nie pamiętam filmu, tak? A jeżeli chodzi o jakieś tam kulturalne, to chodzę po galeriach.
Kino? No niedawno powstało, to jak mam często odwiedzać?
W Łukowie. Jeszcze nie byłam w nowym kinie, ale wybieram się.
Ja nie chodzę do kina.
Zdarza nam się tam chodzić. Do teatru chodzimy tak <laughs> mniej więcej 2 razy w tygodniu, a do kina nawet 2 razy dziennie.
Proszę panią, bardzo mi przykro, jeszcze nie zdążyli żeśmy z żoną przyjść, ale na pewno przyjdziemy.
Raz na miesiąc, na dwa. W Łukowie jeszcze nie byłam, ale zamierzam.
W ogóle nie chodzę.
Nie.
Dlaczego?
Nie mam czasu.
Zdarza się. Częściej do kina.
Ze szkoły czy prywatnie?
Ze szkoły.
W kinie łukowskim jeszcze nie byłam, ale mam zamiar odwiedzić.
A ty?
Ja raczej nie.
Nie bardzo. Jeszcze częściej lodowisko tutaj w Łukowie u nas.
Tak średnio.
Czemu brak czasu, chęci?
Brak czasu, no bardziej brak czasu.
Rzadko.
Czemu?
Prawie w ogóle.
Do kina częściej, do teatru rzadko.
Nie, nie mam takiej możliwości nawet.
O właśnie, kino Łuków. <laughs> To jest to. tak.
Byłeś już?
Nie.
Zamierzasz być?
Zamierzam. Ferie, tak.
A teatr?
Nie. Nie dla nas.
Rzadko raczej.
Brak chęci, czasu?
Brak.
Tak średnio.
Brak czasu, chęci?
No brak może czasu raczej.
Nie.
Czemu brak czasu?
Nie, ogólnie, nie mam gdzie.
Tu w Łukowie.
No wiem, słyszałam właśnie, że otworzyli.
A zamierzasz pójść?
Może się wybiorę.
Właśnie teraz się wybieramy do teatru, weszły nowe sztuki i tak dalej, także...
Ze szkołą, prywatnie?
Prywatnie.
Rzadko.
Brak czasu, Chęci?
Bardzo rzadko.
Bardziej chęci. Powiedzmy, że często.
A planujesz odwiedzić nowe kino?
Właśnie planowałam.
Często jeździmy właśnie z zakładu i do teatru, do Warszawy, a ogólnie z dziećmi i w ogóle ze znajomymi jeździmy do kina do Siedlec bardzo często.
A czy planuje Pani pójść do kina tutaj u nas w Łukowie?
Tak, tak. Oczywiście, że tak.
Tak, do Multikina w Warszawie często.
Nie, no w Łukowie nie ma takich możliwości, więc no nie.
Jest kino.
Ale to kino takie no nie bardzo.
Do kina w Łukowie do tej pory nie było okazji, na pewno teraz się to zmieni, a do teatru w Łukowie nadal nie ma okazji.